Dawno, dawno temu, kiedy nie było jeszcze czasu, nie było jeszcze ziemi taka jak, takiej jak teraz ją znamy, nie było internetu, nie było smartfonu, nie było telewizora, ani nie było M P trójki. W tamtych bardzo odległych czasach ziemia to było tylko jedno drzewo, które rosło na malutkiej wysepce. Ta wysepka do, to otoczona była morzem, <clears throat> ale to morze nie było tak jak teraz, takie dzikie i szalone. To było bardzo spokojne morze, które sobie pluskało, plusk, plusk, plusk i w wysepkę uderzało plusk, plusk, plusk. Na tej wysepce mieszkała tylko jedna malutka myszka. Taka malutka. Nawet dzisiaj nie ma takich malutkich myszek. I ta malutka myszka, kiedy wychodziła ze swojej norki i patrzyła na drzewo, to wydawało jej się, że to drzewo jest tak strasznie olbrzymie, tak strasznie wielgachne. Lubiła przyglądać się temu drzewu. Lubiła to robić i w dzień, lubiła to robić w nocy. Kiedy zapadał zmierzch i robiło się już bardzo, bardzo ciemno, wtedy na niebie pojawiał się on. Też olbrzymi, ale srebrny. Ten on to był księżyc. Ten księżyc w tamtych czasach zawsze był okrąglutki, ale to zawsze. Okrąglutki jak oczka myszki. Myszka patrzyła na niego i patrzyła i tak sobie myślała: gdybym była tylko troszkę odważniejszą myszką, taką tylko troszkę odważniejszą i tak sobie weszła na to drzewo, to może, to może dosięgnęłabym pana księżyca i bym sobie z nim porozmawiała, bo tak mnie ciekawi, co, co on na tym niebie tak porabia. Myszka tak sobie myślała, ale potem szła spać i następnego dnia znów robił się dzień i myszka zajmowała się swoimi sprawami i tak upływały noce i upływały dnie, aż jakoś tak myszka pewnego dnia poczuła jakby coś takie łaskotanie w serduszku. Tak myśli sobie, coś mi się tutaj dzieje takiego, jakby się nagle robiła odważniejsza. Hmm, to może ja dzisiaj w nocy spróbuję? I kiedy tylko zapadł zmierzch, myszka odważnie westchnęła I zaczęła się wspinać po konarach drzewa. Łatwo jej nie było, bo drzewo straszliwie szerokie, z twardą bardzo korą, olbrzymie gałęzie, a myszka malutkie łapeczki. No ale starała się jak mogła. Do pierwszej gałęzi jakoś się dodrapała. I potem wyżej, i potem wyżej, i potem wyżej jeszcze. I gdy spoglądała w dół, gdy spoglądała w dół, to widziała, że jej i tak już maleńka wysepka stawała się coraz mniejsza, coraz mniejsza. I już taka była jak, jak ziarenko. O rety, to ja wysoko chyba jestem, pomyślała myszka, ale do końca drogi jeszcze było kawał czasu. Wspinała się dalej, aż w pewnej chwili zobaczyła, że przez liście prześwituje połyskujący srebrzyście księżyc, który prawie że dotykał drzewa. Myszka szczęśliwa podbiegła po gałązce i pyta. Dzień dobry wiezie, dzień dobry noc, panie księżycu. Księżyc zdziwiony, no bo tak nikt do niego nie, nie przychodził, taka cisza, a tu nagle takie coś, jakiś głosik, więc się przygląda, ale nie widzi nikogo. Dzień, dzień dobry, dzień, dzień noc panu, powiedziała myszka, bo nie wiedziała, jak się przywitać w nocy, bo jak się mówi przecież dobranoc, to wtedy, kiedy chce się pójść spać, a jak powiedzieć witaj, ale w nocy, tego nie wiedziała, więc tak się troszkę zająkiwała. Na to księżyc w końcu wypatrzył maluszka i mówi tak: o, to ty, myszko, przyszłaś tu mnie odwiedzić. No niezwykle jestem szczęśliwy. Myszka uśmiechnęła się radośnie. A czy mogłabym chwilkę po tobie sobie pochodzić? Ależ oczywiście, powiedział księżyc. Myszka weszła sobie na księżyc i zaczęła powąchiwać, rozglądać się. Coś tak pachniało smakowicie, no tak smakowicie, że po prostu, że po prostu aż nie mogła się powstrzymać i musiała ugryźć. Haps, ugryzła kawałek księżyca.
Okazało się, że smakował. Smakował, jak, słuchajcie, smakował, jak najlepszy z najpyszniutniejszych serów. Myszka nie mogła się powstrzymać i jadła, i jadła, i jadła, aż w pewnym momencie z księżyca został taki malutki rogalik. Myszka się przestraszyła. O rety, co ja narobiłam, panie księżycu? O rety, rety, co ja narobiłam? Jak ja mogłam, jak ja mogłam tyle pana zjeść? Na to księżyc się uśmiechnął i mówi: nic się nie martw, ja to zawsze potrafię coś zrobić w takich przypadkach. I nagle księżyc zaczął robić się grubszym rogalikiem, i jeszcze grubszym, i jeszcze grubszym, aż stał się okrąglutki, tak jak przedtem. Wiesz, myszko, ja ciebie zapraszam za jakiś czas. Wtedy też będziesz mogła sobie troszeczkę mnie pojeść. Co ty na to? Myszka uradowana pożegnała się z księżycem i pobiegła w dół drzewa. Gdy zeszła na dół, zmęczona, zziajana, najedzona po wszystkie czasy, poszła spać. No wiecie, od tamtego dnia minęło tak wiele czasu, tak wiele, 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 wiele dni nocy, że teraz już mamy nie tylko małą wysepkę, ale olbrzymie kontynenty. Pan Księżyc od tamtej pory z myszką zaprzyjaźniony, co jakiś czas robi się coraz szczuplejszy, a potem z powrotem tyje. A my, a my patrzymy na to zdziwieni, nie bardzo rozumiemy. A to nasza myszka, kochani. Malutka myszka to robi. Do zobaczenia.